Odlotowi Dziadkowie. Małgosia i Maciej w podróży. Zapraszamy.
Kurczaczek i ziemniaczki z Omni. Masz tutaj, proszę. No weź, zjedz. Wylałem się, jak wychodziłem. Godzina 7 rano. Wszyscy śpią.
11.
11 lipiec 2025.
Tak.
No, odebraliśmy samochód z naprawy koła i hamulców. Wczoraj trochę sąsiad Kasi i Jamie'ego nam naprawił ten przód, który był mocno pokiereszowany. No więc jedziemy. Jedziemy na weekend gdzieś tam, nie wiem gdzie, koło Yorku.
Koło Yorku.
W czwórkę. Oni jadą swoim samochodem, my jedziemy kamperem.
Skręć w prawo.
I o, jest skręć w prawo. Także na razie to wszystko. Jak zajedziemy na miejsce, to poinformujemy.
Jedziemy na kemping. Już mamy chyba niedaleko, mam nadzieję.
Chyba
Na razie mamy takie małe miasteczko.
5 minut.
5 minut jeszcze. O, też.
Skręć w prawo.
Gdzie w prawo? Tutaj do lasu. Ciasno jak konwalia.
No właśnie.
My takim lasem, borem.
Wąską drogą jedziemy. O, widzisz, oni też zjeżdżają. O jeden, jeden.
Lasem, borem.
Koniki tu są. No.
Jest.
Dojeżdżamy do <laughs> kempingu.
Tak. HalesHillPark.
No, przyjechali nasi. Jedziemy za nimi. Uważaj, konar.
No, przyjechaliśmy w piękne miejsce, w cudowne. Tutaj mamy takie obozowisko przyczep. Tam są domki. Nie wiem, holenderskie czy inne. No i zachód słońca, przez drzewa słoneczko przebija i za chwilę będzie nam zachodzić. I mamy, ojej, mamy coś strasznego, bo mamy czarne krowy. Jak to jest? Czarne krowy dają białe mleko. Kto to widział? No i tu jest nasze towarzystwo, które sobie przemile gaworzy. Mamy co nieco na stole. Tak, a gdzie mamusia uciekła?
No bo musiała iść po herbatkę.
Ach, po herbatkę. Przecież herbatka stoi. No.
No po ciasteczko.
No jest mamusia. I gdzie to ciasteczko?
Nie ma już zjedzone.
A, zjedzone.
Shopping.
No dobrze. Wychodzimy czy nie?
Tak.
Jamie się wziął za
<laughs> Zakaz, nie ma wody.
zakaz używania tych.
No tak, Jamie się kieruje. A Jamie, czy ty wiesz, że ta siekierka została znaleziona na Mazurach, w trawie, podczas naszego przepływu i dzięki temu jest z nami. No, mamy tutaj rów z wodą. Jest napisane, mi to przetłumaczyli, bo ja na tym się nie znam, że uwaga, niebezpieczeństwo.
Niebezpieczeństwo, głęboka woda.
Tak.
Dzieci muszą być nadzorowane przez cały czas.
Tak, dzieci cały czas muszą być nadzorowane, ale okazuje się, że w tym rowie nie ma wody, aczkolwiek jest głęboki. Jakby się do niego wpadło, to nie wiem, czy by się łatwo wydostało. No i mamy tutaj takie to krajobrazy. I chillujemy, tak? Tak to się mówi?
Chill out.
Chill out, robimy chill out. No. Zachód słońca się zbliża. A, jeszcze, bo tego nie pokazałem, bo powiedziałem, że odebraliśmy samochód od mechanika i no z tym kołem, tak? Bo tam się zepsuło łożysko, no i nie tylko. Naprawili to łożysko, wymienili klocki, bo te się zużyły, no i ten przód. Kolega Kasi i Jamie'ego, który mieszka obok nich, wczoraj nam go tutaj ustawił, żeby jako tako wyglądał, ale no niestety jest pokancerowany, tak? Nie wiem, to już chyba raczej będziemy naprawiać w Polsce. Tak? A oni przyjechali osobówką, a gdzie będą spali, nie wiem. Z nami nie.
Przygotowania do kolacji. Co będzie dzisiaj na kolację?
Będzie omnia, kurczaczek i ziemniaczki z omni i będzie ognisko dla szanownych gości, którzy
Tu będą
poszli po wodę, żeby schłodzić co nieco.
kiełbaski.
Tak, tu już mamy omnię. Gotują się kurczaczki, ziemniaczki. Jeden spadł, może go tam dorzucę. Mamusia już jest gotowa do wyjścia, a krzyczą na mnie, że zachód słońca się zbliża. Ogniska już mamy w pełni. Ogromny ogień. Tutaj mamy córuś.
Idę na jogę przy zachodzie słońca.
Dobrze, idź na jogę. Tu mamy gości, którzy przyjechali przed chwileczką. No piękny ten zachód słońca, wspaniały. No, Jamie już usiadł sobie jak król przy ogniu i króluje. O, to takie coś jest. No.
Binoculars.
Masz tu jakąś lunetę,
Lornetkę? No mam, no przecież bawił się przed chwilą.
lornetkę? To mówi, że przy tam, gdzie jest to czerwone, ten wagon, to tam jest puszka Stelli i czy to możesz <laughs> widzieć?
Can you see it? Ask him to zoom in on that.
Czy to widzisz, jak zoomujesz,
There's one on the floor.
Aha.
to czy to widzisz?
No nie, aha, ja czy widzę?
Tak, czy jak zoomujesz telefonem, bo on mówi, że tam jest puszka.
A, no to dobrze. No ćwicz, ćwicz. Szybciutko ćwicz, bo na nartach nie pojeździsz. No powoli, powoli zbliża się nam zachód słońca, a my już jesteśmy tutaj prawie gotowi. Grill rozłożony, omnia się piecze. Stół też jest gotowy, więc za chwilę będziemy szamanko robić.
Rozpoczynamy kolacyjkę, przygotowywanie. Baksi też chce być ujęta w tym wszystkim.
Spać.
Jeszcze troszeczkę, troszeczkę słoneczka zostało, ale malutko. I będziemy piec. I co robimy?
Robimy sobie kiełbaski z ogniska, a za chwilę przyniesiemy kurczaczka z Omni. Ojej, komary najlepsze.
Because I don't have a holder.
Jamiego kiełbasa już jest dobra, on sobie już ją spalił.
A sausage is good.
Daj mu talerz na kolana i niech je.
You eating sausage now? No co niektórzy dostali, co niektórzy to już zjedli, a co niektórzy jeszcze czekają.
Takie pyszności.
No hot, hot.
Chodź.
O Jezu, tędy uważaj.
Proszę. Voila.
Uważaj, zaraz wylejesz to.
Voila.
Nawet nie zdążyłam powiedzieć, że jest 22. I przyszło danie główne. A jakąś łyżeczkę mamy?
Nie, nie mamy.
Danie główne z Omni. Ziemniaczki.
To kurczaka nie chcesz, Małgosia? Nie wiesz, co tracisz. Jamie?
Teraz twój talerz.
No tak. Kurczaczek połknięty. Kiełbaska wstrząśnięta.
Naczynia pomyte.
No tak, w większości wypadków pomyte.
A nie było wody?
<laughs> Wylałem się, jak wychodziłem. <laughs> A teraz chipsy łykamy. No, jeszcze na dodatek.
Na hula napisane.
Hula, hula, hula jakieś tam. Hula hop.
Hula hop.
O takie. No. Hula hop. No i tam co nieco stoi w szklaneczkach. Siedzimy sobie tutaj, gaworzymy i nagle jest informacja, że co to tam się tak świeci, co to tam jest, jakiś pożar nastąpił gdzieś w lesie, a to księżyc się wyłania. Księżyc nam się wyłania. Jamie nawet lornetkę wyjął. Babci Heni. I lornetkuje.
Siedzimy przy ogniu i przy pełni księżyca. Nie wiem, czy go będzie stąd widać, ale tam jest Za tym drzewem.
Tam jest Jamie.
Nie, Jamie jest z lewej.
To nie księżyc?
Jak się siedzi?
No pięknie. Trochę musieliśmy się ubrać, bo chłodno, pomimo że jest ognisko. W nogi jest ciepło.
W nogi bardzo ciepło.
No, a w plecki trochę chłodno. No już jest następny dzień. Pierwsza w nocy. Ognisko się dopala. Nikogo nie ma. Mamy piękną poświatę. Tam był zachód słońca. Mamy pełnię. Ładnie wszystko widać. Godzina 7 rano. Wszyscy śpią. A my mamy taką aurę. Idę spać dalej. Wszyscy. Nikogo nie ma. Tylko ptaszki śpiewają. Po upojnej nocy wróciliśmy do normalności. Mamy taki oto poranek. Wśród krów.
Wśród natury i przyrody.
Krówki cały czas na tym pastwisku były, w nocy też, ale z nami nie spały. Idę do towarzystwa. No, przystępujemy do planu Barbarossa.
Russia, look at all the hairs going up there.
Wypranie Baksi.
No i co? Baksi!
I pies uciekł.
Hot water.
Baksi!
Zamiast Baksi, Jamie zrobił pranie.
Baksi, chodź. Co? <laughs> Baksi, chodź. Gdzie jest jej kość? Daj mi ten prysznic, daj ten shower. Quick, quick shower.
Ciekawe, kto to się miał wyprać.
No tak, no more, more, tylko watch her eyes.
Tylko uważajcie na oczy.
Tak, wiemy.
Jest zadowolona, tak?
Tak. Aż jej się ogon macha.
Jest bardzo zadowolona.
Ideally would be if you can do her belly as well.
It's getting a bit cold.
It's okay.
Ja widzę przerażenie w jej oczach.
Can you do her belly? Can you do her belly?
1 minute. Just do myself.
Niech on ci pomoże, no nie, zaraz wyrwiecie.
Is that far enough?
Front.
Siad.
No, no eyes. This front here.
Baksi siad.
Can't get down enough.
Baksi taka będzie czysta. Saubermachen. Jak nagrywaj? Uciekło mi, nie wiem.
Baksi, wracaj!
Uciekła.
Baksi, chodź!
Masz tutaj, proszę. No weź, zjedz.
Próba, próba. I co?
Zjedz.
Wyjdzie coś?
Nic.
Pies jest mądrzejszy od nas trzech. Baksi, chodź!
Baksi! No chodź. Będziesz czyściutka.
Maybe we just get the bucket of water.
Just pick it up.
Czekaj, tylko może ten jest z wody, bo to ona już jest umyta, tylko ma trochę.
Sposób wymyślili. Nie chcę przyjść pod prysznic.
Trzeba byłoby wannę dla psa zrobić.
O.
A nie mówiłam? Wczoraj? A nie mówiłam?
Widzisz, ile tego szamponu jest? Probirem.
Co się dzieje?
Probirem.
Próbujesz? Możesz biegi zmienić, bo jest chyba na piątym. To na prawej ręce. Baksi, wracaj.
A,
Press the throttle.
ale pedał.
Baksi! Baksi, noga!
Brawo ty.
Niedziela to i to ten.
Niedziela 13. Wyjeżdżamy z kempingu. Upał bardzo, bardzo duży. Zresztą jak widać, prawda?
Tak. A miejsce było koło Yorku.
Miejsce kempingu, tak, koło Yorku. Bardzo ładnie tu było. Ślicznie, powiedziałabym nawet. Takie piękne domki holenderskie.
Spełniamy się.
Tak dużo wody zużyliśmy przez 2 dni.
No.
Bardzo dużo, bo leje i leje się woda. Prawda?
Wszystko przez tą kąpiel psa.
Chyba tak. Wszystko będzie na psa. No, jedziemy na mur Hadriana. Jeszcze mamy troszeczkę, troszeczkę do celu. Ale taki mamy krajobraz. No co?
Dobra, kazałem chyba wrócić.
No co, nie przepuści nas?
Chyba nie.
Czyżby?
No, mamy taką sytuację na drodze. W pobliżu już jesteśmy. Prawdopodobnie duży wypadek, bo policji bardzo wiele przyjechało.
O, już widać helikopter.
Jedziemy do przodu.
Przez wypadek jedziemy takimi opłatkami. Wąska droga i co chwilę mijamy
Owce.
samochody, owce też. A jedzie z przeciwka.
No jedzie.
O, jaka ładna rzeczka, a ile pływających. Chłodzą się w wodzie.
A tak wygląda to, jak wygląda cel.
Mamy jeszcze 10 minut do celu. Wjechaliśmy taką
Za 600 stóp. Skręć w lewo.
wąską dróżkę. Zobaczymy, jak dalej będzie.
Stanęliśmy w miejscu, gdzie był kiedyś jeden z fortów na wale, na murze Hordiana. To są pozostałości jedynie.